Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. Jej, jak dzisiaj wieje, wakacje w pełni. Z jednej strony trzeba się cieszyć, ale za mną nie ma wydm, nie ma morza, to jest centralna Polska. E, no właśnie, e, spora część z Was wyjeżdża w tym momencie już na wakacje. No jakie mogą być takie czarne scenariusze związane z wakacjami? No zapewne chociażby jeden. Dojeżdżacie na miejsce i okazuje się, że nie ma tam waszej kwatery. E, Abba Fatima. Ale taka sytuacja bardziej życia związana z jazdą samochodem. No jedziecie sobie autostradą z całą rodziną, śpiewacie. W końcu dwa tygodnie urlopu, uśmiech, banan na ustach, w pewnym momencie na czujnikach ciśnienia w ogumieniu na T P M S-ie na przykład pokazuje prawe przednie koło, spada ciśnienie. Co ciekawe, jest to wprost proporcjonalne do tego, jak Wam zaczyna rosnąć ciśnienie. No co wtedy należy zrobić? No zjechać w bezpieczne miejsce, zabezpieczyć auto i przede wszystkim współpasażerów, e, no i zorientować się, co w danej sytuacji się dzieje. Niektórzy powiedzą, Waldek, ja to mam assistance, bez problemu. Ja też mam. Nawet w zeszłym roku dzwoniłem właśnie w podobnej sytuacji, pani uśmiechnięta, bardzo sympatyczna z assistance powiedziała, że proszę pana, jasne, nie ma problemu, dzisiaj jest co prawda niedziela, za cztery i pół godziny mniej więcej ktoś będzie. No takie są realia. Więc w pierwszej kolejności co możemy zrobić? Jak widzimy, że mamy mało powietrza w ogumieniu, nie jechać na siłę, żeby nam też ta opona nie zeszła z koła, bo takie sytuacje też się zdarzają, może być to bardzo niebezpieczne. No warto mieć ze sobą kompresor i zaraz dzisiaj sobie też to potestujemy. I pierwsza istotna rzecz, bo też miałem taką sytuację trzy, cztery, to już w sumie lata temu, jak jeszcze miałem Toyotę G T osiemdziesiąt sześć, gdzie miałem podobną sytuację na autostradzie A dwa w okolicach Łowicza. Zjechałem na bok, bo zaczynało brakować powietrza w prawym przednim kole. E, podpompowałem i później przez dobre pół roku jeździłem. Po prostu wentylek się delikatnie poluzował. No i właśnie dzisiaj chcę sobie potestować. Nie bez powodu jest dzisiaj ze mną deska Fakira. Wezmę sobie moje akcesoria do dzisiejszego nagrania. Mamy dwa kompresorki od firmy OSRAM, która jest partnerem tego odcinka. Jeden na przewodzie, drugi bezprzewodowy. No i trzecie to mamy tak zwane koło w sprayu. No właśnie, żeby móc wykorzystać to koło w sprayu, no to należałoby jakąś dziurę tutaj zrobić. Jestem ciekaw. Na tej desce Fakira się zrobi dziurę, czy trzeba będzie ją lekko zmodyfikować? Sprawdźmy to. Oczywiście miejmy świadomość, że jak ktoś w miarę uważał na lekcjach fizyki, będzie dobrze wiedział, że mimo że te gwoździe są mega ostre, to jeżeli będzie ich duże zagęszczenie i masa będzie równomiernie rozłożona i nie będzie zbyt wielka, nic tu wielkiego się nie stanie. Dlatego musimy delikatnie tę deskę zmodyfikować. Co powiecie na to, żeby wkręcić po prostu tylko jedną ś-, Au! Ale się zaciąłem. Tylko jedną e, śrubę.
No tak, będzie zdecydowanie lepiej. Ale to jest ostre. No teraz chyba <laughs> tak lekko już nie będzie. Dobra, wpinamy się w Clio. Zapłon, pompa paliwa. No i próba. Powiem Wam szczerze, już teraz tak z ręki nagrywam. Spodziewałem się, że trochę szybciej powietrze zejdzie z tego koła. Teraz słychać taki minimalny syk, to jest mniej więcej po trzech minutach. Zatem sobie jeszcze poczekamy. Jak widać, powietrze z koła już sobie chyba w miarę dobrze zeszło, pewnie nie więcej jak zero przecinek dwa, zero przecinek trzy bara. Ja już sobie przygotowałem tak zwane koło w sprayu tutaj od firmy OSRAM Tire Seal czterysta pięćdziesiąt. Mamy wężyk, tutaj podpinamy kompresor i będziemy to wstrzykiwali. To jest żel, którego cząsteczki mają osadzać się i uszczelniać elementy. To nie jest typowa pianka, więc dzięki temu powinno być łatwiej później koło wyczyścić u wulkanizatora. I oczywiście miejmy świadomość, że jest to doraźna opcja. Wyraźnie mamy zaznaczone, nie przekraczamy osiemdziesięciu kilometrów na godzinę po uszczelnieniu i nie pokonujemy trasy dłuższej jak dwieście kilometrów. I uszkodzenia też nie powinny mieć więcej jak sześć milimetrów i nie powinny znajdować się na ściankach bocznych. W sumie to żadne uszkodzenia nie powinny znajdować się na ściankach bocznych, jeżeli w jakikolwiek sposób planujemy w późniejszym czasie wykorzystywać, e, dalej oponę. Ja zaraz sobie wezmę kompresor, bo będziemy musieli go tutaj podpiąć, to podepniemy zaraz, e, bezpośrednio sobie, e, do koła. I teraz wykorzystam kompresor na kabelku, czyli model Tire Inflate dwa jeden trzy zero. Ma fajną rzecz. Kabelek, o, jest na tak zwanym zwijaczu. Aha, bo w Clio nie mam gniazda zapalniczki. No dobrze, za kamerą stoi drugie auto, zaraz sobie pomożemy. No powiem Wam tak, pogoda mnie w tym momencie przegoniła, wichura zerwała się taka, że już w ostatniej części nagrania, gdy używałem koła w sprayu, już tak na dobrą sprawę nic nie było słychać. Pozwolicie, że teraz tylko w telegraficznym skrócie wyjaśnię, co tam dokładnie, e, robiłem przy użyciu tego Tire Seal czterysta pięćdziesiąt. E, użytkowanie tego jest bardzo proste. Oczywiście jest to forma jednorazowa, o, już jest teraz to w tym momencie puste. E, pierwsza rzecz, mamy wolny otwór. Pod niego podpinamy kompresor, ale jeszcze go nie uruchamiamy. Drugą końcówkę tego urządzenia podpinamy bezpośrednio pod nasze koło, to które ma defekt i oczywiście to uszkodzenie jest nie większe jak sześć milimetrów i nie dotyczy ścianki bocznej, po czym uruchamiamy kompresor i pompujemy do żądanego ciśnienia, które chcielibyśmy uzyskać. W pierwszej kolejności czuć bardzo duży opór, bo wiadomo, trzeba tę substancję przepchnąć, ale później, gdy już ta substancja jest przepchnięta i uzupełniamy ciśnienie w naszym ogumieniu, już to pompowanie idzie zdecydowanie szybciej. Zwróćcie uwagę na jedno, nie ma żadnego brudu, nigdzie to nie wystrzeliło gdzieś tam pod ciśnieniem, nawet przy odkręcaniu, więc nawet jeżeli ktoś jedzie w garniturze, bez problemu sobie z tym wszystkim da radę. Ja później pójdę w wieczornych godzinach, żeby zobaczyć, czy to ciśnienie się w tej klióweczce utrzymuje, więc w sumie to już wieczorem mi się wczoraj nie chciało przychodzić.
Dlatego po mniej więcej dwudziestu godzinach sprawdźmy. Było pompowane dwa cztery. Ile mamy teraz w tym momencie? dwa trzy. Więc powiem Wam szczerze, jak na awaryjne dopompowanie to jest bardzo dobrze. Dobra opcja, no kilkadziesiąt złotych coś takiego kosztuje, ale warto coś takiego mieć. Oczywiście też mamy tutaj na stole kompresory i też zwrócę uwagę na jedno, bo niektórzy powiedzą, dobra Waldek, ale przecież ja to mam fabryczny już taki kompresor z kołem w sprayu. Pierwsza sprawa, sprawdźcie, czy przede wszystkim to koło w sprayu ma jeszcze datę ważności, bo jest wyraźnie zaznaczone, żeby nie używać po dacie ważności, szczególnie jeżeli auto ma dziesięć czy piętnaście lat, no może okazać się, że to już od wielu, wielu lat jest e, nie do wykorzystania, albo w drugą stronę. To koło w sprayu z tym kompresorkiem już kiedyś było wykorzystane i nawet po prostu o tym nie wiecie i macie w sumie sam kompresorek. Ja kiedyś przy teście Peugeota R C Z, swoją drogą bardzo fajne auto, gdy zaczęło schodzić mi powietrze, mówię, dobra, podpompuję sobie kompresorkiem. No, nie to pokrętło włączyłem, zaczął, za-, zaczął e, pod ciśnieniem wylatywać właśnie ten e, swojego rodzaju specyfik. Więc teraz w pierwszej kolejności, nim gdziekolwiek wyjedziecie, zwróćcie uwagę na to, co macie w bagażniku swojego samochodu, bo może nieraz kupowaliście w niedługim czasie samochód, nawet nie zwracaliście uwagi, czy tam jest trójkąt, czy tam jest chociażby gaśnica, czy macie koło zapasowe, bo spora część osób nawet nie wie, czy tam jest dojazdówka pełnowymiarowe, czy może jest po prostu subwoofer i zestaw naprawczy. Ten zestaw naprawczy jest zdatny do użytkowania, bo jeżeli nie, no to może warto było wymienić. A jeżeli chodzi o te dwa kompresorki, zwróćmy uwagę na jedno. Ten jest oczywiście zdecydowanie większy, ale znowuż też pompuje szybciej koło. Względem instrukcji i tego, co jest tutaj zawarte, jest informacja, że w dwie minuty pompuje koło trzynastocalowe. No mało tych mamy kół trzynastocalowych. Powiedzmy, że taką siedemnastkę, osiemnastkę napompuje w około cztery, cztery i pół minuty. Ten kompresorek potrzebuje ciupkę więcej czasu, bo to jest mniej więcej minuta, półtorej więcej, ale z drugiej strony jest trochę bardziej kompaktowy, jest cięższy od tego dwadzieścia jeden trzydzieści, ale ma też tą opcję bezprzewodową, bo ma wbudowany power bank o wielkości pięć tysięcy miliamperogodzin, ładowany przez U S B C, ale również może służyć do tego podpięcie przez wtyk dwunastowoltowy w naszym samochodzie, więc wiecie co, to jeszcze taka mała ciekawostka. Ten drugi mniejszy kompresorek, ja byłem w stu procentach przekonany, że to jest tylko i wyłącznie wersja tak zwany powerbank. No ale tak patrzę od spodu, jest U S B C, no i znalazłem w międzyczasie też w jego zestawie, o tutaj jest taki kabelek z tą przejściówką. Mówię, po co to przejś-, po co ta przejściówka? Łączmy sobie. Czyli jak chodzi wolniej na obrotach z typowej baterii, no to wiadomo, że używamy go jako w formie mobilnej powerbanka, ale jak najbardziej możemy też korzystać z formy kabelkowej. Więc jest szeroko użytkowalny, a co ciekawe jest tańszy od tego modelu, tego dwadzieścia jeden trzydzieści. W tym natomiast no, funkcją tutaj numer jeden też jest dobra latarka doświetlająca, która naprawdę działa bardzo, ale to bardzo dobrze. Tutaj powiedzmy, że ta dioda jest swojego rodzaju wspomagaczem, ale nie jeden już teraz w telefonach ma dosyć mocne te diody. Owszem, w jednym i w drugim zestawie mamy przejściówki, końcówki, o tutaj mamy przeróżne. Zaraz Cię odnajdę. Akurat końcówka do pompowania materaca wypadła. Jest możliwość pompowania właśnie różnych rodzajów piłek, czy chociażby przejściówek rowerowych. Ja już nie wiem, Presta, włoskie, nie znam się aż na tym tak bardzo. Możecie przejść sobie w link, który macie w opisie tego filmu i więcej poczytać na temat tego typu urządzeń. No ten jest cięższy właśnie ze względu chociażby na ten powerbank, ale wydaje mi się trochę bardziej uniwersalny ten model cztery tysiące. Tire Inflate. Ten oczywiście ma tą samą liczbę końcówek, nie zmienia to faktu, że jeżeli komuś aż tak bardzo nie zależy na pełnej poręczności, a chociażby na czasie pompowania tego koła, no może być lepszym rozwiązaniem, chociaż z drugiej strony, jak mamy awarię na drodze, to czy to będą trzy, cztery czy pięć minut, to już aż tak mega dużej różnicy nie robi. Co ciekawe, ten może pompować maksymalnie do sześciu i dziewięciu dziesiątych bara, ten może pompować do ośmiu i trzech dziesiątych bara. Ktoś powie, ale po co? No chociażby jeżeli ktoś jeździ rowerem szosowym, tam bardzo często sześć, siedem czy siedem i pół bara to jest standard. Na przykład jeżeli chodzi o moją przyczepę, którą mam do przewozu mojej wyścigówki, na tych małych dziesięciocalowych kółkach, na tej przyczepie hydraulicznej, według zaleceń producenta trzy razy pytałem podczas odbioru, między sześć a sześć i pół e, powinno się pompować. A co ciekawe, przy sporej części stacji na chwilę obecną e, nie spotkamy kompresorów, które pompują mocniej jak powyżej czterech barów, ze względu chociażby na ograniczenia unijne. Więc jeszcze raz zbierając w całość, no bo nie będziemy tutaj na temat tych urządzeń rozprawiać się we wszystkie możliwe strony, uważam, że warto mieć. Oczywiście, jeżeli ktoś powie, Waldek, ja to wolę kupić sobie pompkę taką za trzydzieści złotych nożną, jasne, kup, to też jest forma zabezpieczenia, warto to mieć, chociaż takich pompek w ostatnim czasie jest zdecydowanie mniej, bo kompresorki naprawdę można teraz kupić w bardzo dobrych cenach i później okazuje się, że nieraz te pompki tak zwane nożne są tak spasowane, że przy pierwszym pompowaniu ona nam się potrafi gdzieś tam zgiąć. A to można też wykorzystać jako formę powerbanka, plus dodatkowo jeden jak i drugi ma też tak zwany deflator, czyli możemy sobie upuszczać ciśnienia względem tego, co mamy zadane, chociaż mamy tutaj też opcję tak zwanego automatu, czyli ustawiamy sobie ciśnienie żądane i on nam to pompuje i kiedy skończy, to po prostu się w tym momencie wyłączy. Warto coś takiego mieć, podkreślam, szczególnie teraz w okresie wakacyjnym, gdy wyjeżdżamy za granicę, gdy mielibyśmy stanąć na autostradzie i później podjedzie do nas służba i powie: Że zaraz zadzwonimy po lawetę i Państwu pomożemy. Będzie to kosztowało jedyne pięćset euro, żeby Was zawieźć do zjazdu, więc warto się chociażby i też tego typu kołem w sprayu podpierać i wyposażyć swój samochód. Już bez względu, czy jedziemy sami, czy jedziemy z rodziną, na pewno może być to dla nas swojego rodzaju wygoda. Wszelkie parametry odnośnie tych urządzeń macie w linku w opisie tego filmu. To koło mi się skończyło, ale zaraz sobie jeszcze dołożę jedno, bo oczywiście w nowych autach to już teraz ciężko nawet dojazdówkę gdziekolwiek znaleźć. Takie czasy. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!